No dobra, taką grę mamy, Scrapnaut się nazywa. E, wczesny dostęp. Nie wiem, czemu ja ją... E, nie wiem, Jasiu? Nie wiem za bardzo poziom trudności. Nie wiem, normalny, trudny? No, dajmy trudny. Graj. Coś mi się w niej musiało spodobać, a może do mnie pisali twórcy, żeby w nią zagrać. Ale no, mamy ją. Dobra. Nie wiem, co z tym dźwiękiem, jak zwykle jakiś. Dobra, to jest co? Nasza baza. Okej. Tu się biega. Czy my jesteśmy jakby w jakimś takim... Okej, wezmę se sikierę, wezmę se latarnię, dynię chyba nie. Chociaż co, kto wie, może dynię też wziąć. A tu? Tkanina, to tkaniny to chyba nie biorę jednak. Książka umiejętności, alchemia. Zbieraj książki, żeby podnosić swoje umiejętności. Aha. Niebieskie dają stack w inwentarzu. Okej. Kamień, tkanina. Okej, pomidor, złom, złom. Konsola główna. Zebrałem pomidora. Łopata, co to jest? Mikstura zdrowia. Nasiona. Dobra, to idę zasiać nasiona w takim razie. Czekajcie, tu chyba. Tak jak to zrobić? Mapa, ekwipunek. Mhm. To może tak to zróbmy. No dobra, wyjdźmy na zewnątrz, bo chyba o to, o to nas proszą. A, to jest piętro po prostu. Myślałem, że już na zewnątrz wyszliśmy. Jedzenie w puszce, radar.
Laga. To jest chyba do walki, wiecie. Dajmy sobie to tutaj. Scrap metal wywalmy do ten. O, kilof, patrzcie. Czuję, że to będzie jakaś gra typu uszkodzone drzwi. O, kilofem je robię, patrzcie. Okej, mogę sikierę zrobić wiadro. Deska. No na pewno brakuje mi sikiery. Desek. Komputer, co to? Co się stało? Nic nie pamiętam. Możesz sprawdzić rejestr. Spacja. Coś uszkodziło drugi silnik. Kadłub statku jest kompletnie zniszczony. Wiesz, gdzie szukać pomocy? Rozbiliśmy się obok starej wieży. Może tam znajdziesz coś. Okej, idę sprawdzić. Znaleźć tarczę, dodatkowy ekwipunek. Dobra. Wróć, kiedy zbadasz teren. Okej. Mhm, dobra. Nie wiem, podejrzane to jest, że to... Ja nie lubię takich gier, gdzie są skrzynie po całej mapie rozwalone i ja teraz będę musiał w każdej skrzyni co innego, nie? To trochę jest głupie. To wracam się tu wyciągnąć z tych skrzyń, bo coś tu powrzucałem. I do góry to przeniosę do jakiejś jednej. A zobaczę, może sobie sukienkę zrobię, bo widzę, że... O, tu jeszcze jest puszka. Skąd te rzeczy się biorą? Dobra, biegnę. Tu mnie zastanawia, jak tu posiać te, te nasiona, które mam. Ale może się to gdzie indziej robi. Ok, mogę zrobić siekierę. Mogę zrobić mały generator. Nie wiem, co to robi. Mhm. A nie, nie mogę go zrobić, bo nie mam. Za to mogę zrobić kilof, sikierę i... Na razie nic nie zrobię. Wyjdę na powierzchnię, bo się zaraz okaże, że na powierzchni mogę statek zbudować. Ok, poziom zanieczyszczenia.
Mhm. Muszę patrzeć na tlen. Ok, aktualny cel, kierunek. Aha, bo on ma jakieś zapasy tlenu. Na plecaku to jest tlen. Ale czemu ja mam jakiś... Aha, okej. Okay. Się... Dobra, szukam złomu. Okej, rozumiem. Czyli tu jest dużo tarcza. Buty. Mhm. Okej, czyli to tak się po prostu walczy. Mm, ale chciałbym buty założyć i chciałbym... Aha, tarcza sama się założyła, tak? No okej. Tu chyba nie mogę, chociaż... No nie chciałbym tam spaść, więc chodźmy tędy. Gdzieś mam na mapie jakiś cel. Tu po lewej w lesie, ale ja się duszę, jak nie mam tego. Wróć do komputera. Coś zebrałem, złom. Aha, i mam teraz tlen na żółto, to pewnie znaczy, że źle. A, że tu jest śmierć później. Czyli on nie spada, tylko on ma jakiś swój stały poziom. Dobra, co ten komputer chciał ode mnie? Znalazłem jakieś urządzenie obok wieży. Spróbuj podłączyć do głównego kontrolera. Gdzie jest ten główny kontroler? Nie wiem, jak się podłącza coś do głównego kontrolera. Do głównego kontrolera podłącz urządzenie. Nie wiem, co to jest główny kontroler. Które to jest urządzenie?
Nie wiem, może tu gdzieś to jest. O, tu jest coś. Ja chyba podłączyłem, nie wiem. I wracam do komputera. Prawie wszystkie dane są uszkodzone, ale udało mi się odczytać położenie jednej lokacji. Co mogę tam znaleźć? Nie mam pojęcia, ale to twoja jedyna szansa. Super. Idź do filtru tlenu. Filtr tlenu. Ja nie wiem, gdzie jest filtr tlenu. Pewnie tu. Filtr tlenu. Kurde, no mogliby napisać, gdzie to jest ten filtr tlenu. Bez sensu gra. Chyba że to jest, ma tam daleko, gdzie mam iść, ale on powiedział, że on nie wie, gdzie ja idę, więc to chyba nie o to chodzi filtr tlenu. Chociaż nie, no jest niby misja tam. Nie wiem, no to chodźmy. O kurde. O, ja się przewróciłem, aż wam się ekran wyłączył. Przepraszam za to najmocniej. Mhm. Grzybek tu jest, patrzcie. To ja bym sobie pomidorka może zjadł. Ruda złota. Po co mi ruda? O, grzybka zjadłem. I dynia. Ja tu mogę jakieś złoto wydobywać. Jak znajduję takie świetne gry? No właśnie nie wiem. Może to jest ten generator tlenu. Nie wiem, co... Aha, bo tu się da przekręcać tą mapę, to może tak o. Tylko nie wiem teraz, gdzie jest moja baza, bo się poprzekręcałem. Okej. Aha, tu się też da wejść. Ciekawe, co się z kijkiem da robić. O, jakiś robot tu jest.
Widziałem twoje lądowanie, to niesamowite, że stoisz ciągle na nogach. Chwila, jesteś człowiekiem? Ostatniego widziałem jakieś dwa wieki temu, w czasach, gdy ta część wyspy nadawała się do życia. Co tutaj robisz? Moje nogi są uszkodzone, nie mogę się ruszać. Co to za maszyna w środku? To filtr tlenu. Kiedyś próbowano walczyć z zanieczyszczeniami. Ten egzemplarz, jak i inne są uszkodzone. Nie wiem jak pozostałe, ale no, naprawa tego filtra raczej nie będzie skomplikowana. Gdzie znajdę części? Wszystko, czego potrzebujesz, powinien znaleźć w moim schronie. Spróbuję go naprawić. Okej. Mhm, dobra. Mhm, czyli potrzebuję tak, metal. Nie, jak to się robi? Nie, nie wiem, co mam zrobić. Nie wiem, osiem? Okej, dobra, tak to się robi. Bardzo nieintuicyjne. Po prostu nie mogli zrobić, że... A gdzie ten złom metalowy? Bo ja tego troszeczkę zbierałem, nie? I to... Gdzie jest ten złom metalowy? Kurde, nie ma tego. Przecież od kilku tych wziąłem i zebrałem. Nie? Pamiętacie, było coś takiego. Hmm. On powiedział też, że wszystko powinno być w jego schronie. O, jest elektrozłom. Aha, stół do broni. O kurde. Stół do pancerzy. O. Kurtkę sobie zrobię. Mm, elegancka. Dobra, ale dalej nie wiem, to jest chyba ten elektro... Patrzcie, to jest złom. Ty, no zbieram ten elektrozłom, no zabijcie mnie, ale który to jest? A to jest to na... Ty, to ja tego nie zbierałem wcześniej. Okej, jest elektrozłom. Mamy. Dobra, filtr tlenu został zrobiony.
Jakaś fabryka i tam coś znajdę. No dobra, nie jest ta gra jakaś super wybitna. To sterowanie jest głupie, to włażenie takie, wiecie, że tam gdzie mysz, tam jakoś tak, tu gdzie myszką to ten, a tu gdzie idę, to on też idzie, to tak jest. Feeling jest bardzo nieprzyjemny. Ale musimy jeszcze pokonać kilku przeciwników na pewno, więc stay tuned, moi drodzy. No i fabuła jest. To, to w ogóle jakiś statek gdzieś niby leży. Ja wiem, że gra jest w Early Access, ale wolę zawsze jak nawet w Early Access jakoś taki wstępik do fabuły zrobią, nie? Czemu ja w ogóle walczę tym? Mhm. Tu jest, patrzcie. Także tam jest. O nie. A jak się tam dostać? Jakaś mapa jest? A jest jakaś mapa. Ja chyba jestem tu. A chcę się dostać tu, więc muszę iść w prawo, wzdłuż muru. Dobrze kombinuję? Jeśli tu jest północ. Tak. W lewo i w dół. O Jezu. O nie, nie ma tego. No, niosę lampkę teraz. Odkryto nowy obszar, teleport. Co to za teleport? Uuu. Teleporter. Potrzebuję czerwonego kryształu, żeby mnie przeteleportował. Ale nie mam takiego. O ja, tu jest przeciwnik. Tab, aby zrobić tryb budowania, ok. Mhm. Stół rzemieślniczy. Co to jest stół rzemieślniczy? To ma jakieś nazwę? No powiedzmy. Drewniany namiot. O, świetnie, mam drzewa.
Mhm. No, zawsze musi być stół, no przecież bez stołu rzemieślniczego to nie pójdzie. Nic nie można zrobić bez stołu. Zbuduj garnek. Jak się buduje garnek? Garnek. O ja, węgiel potrzebuję. Dobra. Aha, bo tu jest węgiel, którego ja nie widzę, bo jest czarny. Mhm. I teraz tu. Gdzie ten garnek był? Tu. Przetrwaj jedną noc. No to dziękuję, idę spać. Zajebiście. Czy to już jest, zaliczyło się jako przetrwanie jednej nocy? Dobra, jak mapa wygląda? Gdzie my jesteśmy w ogóle na tej wyspie? Ty, czemu nas nie ma? Aha, bo to jest aktualny cel tylko, a my jesteśmy tu. Ja, tu jest wielki mur, tu jest... A, tu jest wulkan na środku. I biegniemy tam. Czekajcie. Jak my tu możemy dobiec? Tu naokoło, czyli musimy w lewo. Wy się pewnie zastanawiacie, Sou Shibo, co ty robisz, a ja po prostu chcę zobaczyć, czy w tej grze można pływać. Grzybek będzie jedzony. Co mówicie, że Bąkol się pojawia w społeczności Jadisco i ma na nią zły wpływ? Mówicie, że da się nią tak, na nią tak wpływać? O kurde, a to co? O ja, ale most. O nie, skarb, łopata. Będzie kopany. Hmm. Elegancko. <coughs> Dobra, prawie jesteśmy przy wodzie już.
Aha, tam było jezioro, mogliśmy sprawdzić, czy się da pływać. No ale to w jeziorze może się da, a w morzu się nie da. Trzeba to sprawdzić już na tym obiekcie, którego poszukujemy najbardziej. Tutaj. Jakiś robot nas chciał... O, shit, jeszcze jeden robot. O kurde, dużo tych robotów tu. Chyba się nas gonią. To nie jest jezioro, to jest góra. Co? Jak góra? Ale hamuwa. Nie. Tu coś jest, patrzcie. O ja, tu jest garnek, tu są potki życia. Tu jest wszystko. Ale lucik znalazłem. Nie jestem pełnym w ekwipunek mam. Już nie, już nie mogę, już nie mogę. Dobra, moi drodzy, koniec tej gry, no. Coś tu jest, jakiś pomysł, ale brakuje mi takiego czegoś, co by powodowało, że mówisz, Sou Shibo, pragnę tej gry. Ona jest taka fajna. Grajmy w nią. Nie, to tu nie ma. Po prostu wchodzicie, pograć, ja gram, znaczy nie, nie wiem jak wy, no ja gram, wchodzę, gram i tak samo mówię, no spoko, no. O nie, atak kosmitów, nie. Kabaczek do zjedzenia. Jest czerwony kryształ do portalu, widzieliście? Masakra. Jesteśmy zaatakowani przez obcych. Tu. No, mówię, jakaś taka fabułka by się przydała. Gruba taka. Kryształ niebieski, kryształ czerwony. A, kryształ. U, kurde, skarb. Nie no, to już muszę wykopać ten skarb. Ale nie! Bo broni go zły robot. No fajnie, zanim się zdążył obrócić, to zginął. Podobało mi się to, że nie, to nie jest taki automat, tylko jednak jakaś fizyka tam jest obrotu. Mhm.
Ciekawe, co za lokacja. O nie! O nie! Walka na śmierć i życie. Pokonałem przeciwnika. Księga umiejętności, żarcie. O kurde, teraz to było blisko, teraz to było blisko już śmierci prawdziwej takiej. Mhm. Ciekawe, co tu w skrzyniach. O ja, miedź, żelazo. To na pewno jest dużo warte, ale my nie będziemy w tę grę grali za wiele, więc... Moduł nic interesującego. To po co się dajesz poświetlić? Złomowy hełm, patrzcie na to. O, magia. Nie no, tu to jest taki skarb, jakbym w tą grę grał, to bym chciał być tym. Chciałbym tu wszystko wziąć ze sobą. Tak, tak i kurde, i już. Gdzie jest ta mapa? Ty, ale tu nic nie było wcale. To ja znalazłem tajny domek. Nawet nie był zaznaczony na mapie. No nie, znów skarb. Ta gra chyba polega na tym, żebym ja jej nie wyłączył, bo będę ciągle skarby znajdywał. Mm. Marzenia się spełniają, pora. Ale kto wymyślił, że wyspa jest otoczona skałą? No jak to jest w ogóle? Tu powinny być ten. Tu powinien być... Ty, a w ogóle skąd tu się ten tlen wziął? Na początku był problem, że nie ma tlenu i że ja mam tu jakiś tlen mieć, a uruchomiłem jakiś generator i wszystko spoko, nie ma już tej mechaniki. A ja daleko już od bazy odbiegłem, nie? Patrzcie, gdzie jestem. Przecież jestem szaleńcem już. Pobiegłem sobie gdzieś. O. Jaskinia. O Jezu, jaskinie tu są w tej grze. Patrzcie, wchodzę do jaskini. Solóweczka, na łopatę go, na łopatą go, pałką, pałką, pałką. I już. O, dungeony. O nie, śmierć. Zobaczymy, jak śmierć wygląda w tej grze. Restart, co znaczy restart? Że od początku całkiem? Mm. Easy. Easy.